Cześć, witam Was na moim kanale. Rozpoczynamy dzisiaj fuzję. Jest to fuzja mieszana, fuzja Tytusa. Kiedy opisywałem tego czempiona, jego skille w momencie, kiedy zostały ujawnione, nie byłem pewny tego, czy ten czempion będzie dobry, czy okaże się przeciętniakiem. Na pewno był wyjątkowym czempionem, ale nie byłem pewny, czy to się będzie przekładać na rzeczywistą wartość. I powiem Wam tak, po raz kolejny jest to fuzja, której nie można pominąć. Rzeczy, które z tym czempionem niektórzy twórcy wyprawiają, są naprawdę obrzydliwe. Bronco, widziałem jego film, testował go na Chimerze, zrobił prawie miliard obrażeń i zakończył walkę z Chimerą przedwcześnie, przez to, że shield został skradziony. Generalnie naprawdę warto tego czempiona zrobić. To jest kolejny po Fabianie i Tholinie czempion fuzja, którą naprawdę trzeba robić. I od razu się odniosę do głosów na temat nerfu tego czempiona. Bo tutaj generalnie powtarza się w pewnym sensie sytuacja, kiedy pokazał się Wixwell. Wtedy bardzo szybko okazało się, że jego tutaj sposób, w jaki on buduje, zwiększa shield, sprawia, że im dalej w las, tym ten shield mocniej rośnie. I bardzo szybko pojawiły się teamy z Janiką, która wykorzystując ten gigantyczny shield zadawała absolutnie olbrzymie obrażenia. Więc zdradzę Wam kuchnię, ale bardzo szybko po testach twórcy na czacie z Plarium zaczęli pisać, informować ich, że powtarza się sytuacja z Janiką i od razu były pytania o to, czy będzie nerf. Informacja, którą dostaliśmy i kilkukrotnie ona została powtórzona, ostatni raz dzisiaj, była taka, że nerf, że zdają sobie sprawę, nerf nie jest planowany. Ja Wam przeczytam szybko informację, która się dzisiaj pokazała. Nie mogę jej Wam pokazać, bo nie mam na to zgody. W każdym razie tutaj nasza content menażerka tutaj od kontaktu z nami nam napisała, że chciała zaadresować komentarze dotyczące Tytusa i jego wyników, które on osiąga. Napisała, że wprawdzie Tytus pokazuje naprawdę bardzo tutaj dobre wyniki, jeżeli chodzi o obrażenia, jednakże w tym momencie, że oni nie rozważają żadnych zmian dotyczących jego skillów. Jest solidną Void legendą i będzie świetną pomocą dla graczy zarówno w PvP, jak i PvE.
Oczywiście zaznaczają, że będą monitorować sytuację, ale uważają w tym momencie, że wszystko jest ok, ale jednak nie mogą wykluczyć sytuacji, że coś w przyszłości może tutaj się wydarzyć. No podejrzewam, że jeżeli ktoś by wymyślił tak absurdalny team, do tego łatwy do zbudowania, czy w miarę łatwy do zbudowania, to mogliby do tematu wrócić, ale na ten moment kilkukrotnie informowali, że nie mają planów na to, żeby tego czempiona nerfić. I mam nadzieję, że tak zostanie. Więc od razu mówię, dla tych, którzy się martwią tym, zastanawiają, czy robić tą fuzję, czy nie, bojąc się, że będzie tutaj nerf. Ja mam już dzisiaj dostać dostęp do serwera testowego. Mam nadzieję, że wieczorem będę mógł się nim pobawić i jutro wypuścić test tego czempiona. Na razie zachęcam Was do tego, żebyście u innych twórców sprawdzili sobie, jak ten czempion się sprawdza, bo naprawdę warto tą fuzję zrobić. A jeszcze zanim przejdziemy sobie do fuzji, do kalendarza fuzji i zobaczymy, jak to wszystko wygląda, no to pokazały się dzisiaj pełne informacje o tym, co zmienia się w patchu. I były tam rzeczy zaskakujące, dobre dla nas i to mnie zaskoczyło, że Plarium postanowiło nie chwalić się tym, ponieważ co my jako gracze lubimy? Nagrody. I okazuje się, że obecny patch zwiększa drop rate sprzętu w niektórych dungeonach. Konkretnie Ice Golem, Smok, Fire Knight. Tak, te trzy dungeony dostają lepsze drop rate, czyli będą większe szanse na to, że dostaniemy lepszy sprzęt. Co ciekawe, Spider nie został ruszony, a przecież Spider miał takie same dokładnie drop rate jak cała reszta, więc nie wiem, dlaczego akurat pominęli Spidera, ale Ice Golem, Dragon i Fire Knight lepszy sprzęt będziemy dostawać. Jak już data minerzy wyciągną drop rate'y nowe, no to zrobimy sobie jakieś porównanie, bo sobie od razu, jak to się pokazało, zrobiłem screenshoty z obecnych drop rate'ów, więc będę mógł porównać. Niestety Event Dungeon też nie zostaje zmieniony. Tutaj też drop rate'y pozostają bez zmian, ale to mnie zaskoczyło, bo że o tym wcześniej nie informowali, no bo to jest PR-owe złoto dla nich. Tym mogli się pochwalić, słuchajcie, będziecie mieć lepsze nagrody. A się tym nie chwalili do tej pory, więc taka dziwna sprawa. No dobra, to tyle, jeśli chodzi o te drop rate. Aha, jeszcze mamy tak, 19 czempionów ma AI poprawione.
Wyszedł też komunikat, jacy to są czempioni i gdzie zostało to poprawione. Nie będziemy sobie przez to przechodzić. W linku pod tym filmem wrzucę adres strony, gdzie możecie sobie sprawdzić, kto i gdzie jest poprawiony. To są różne miejsca, to jest Chimera, Clan Boss, generalnie różne miejsca są tu tam wrzucone i różni czempioni, także będziecie mogli sobie to zobaczyć. No dobra. A teraz już przejdźmy do, no może jeszcze spójrzmy sobie, to jest nasz tutaj GOM, nowy czempion, Epic do fuzji. I on był ogryny? Nie ogryny, gdzie on jest? GOM Skinwalkers, dobra. Nie chcę tutaj patrzeć, bo tutaj jest, nie widzimy go wymaksowanego, więc nie znamy jego statów dokładnych. Tutaj. Ok, jest fajnie szybki, ma już 15 punktów accuracy wbudowane, ale jest delikatny. Niski HP, niski defense, to jest problem. A nasza fuzja, tutaj Titus, bardzo wysoki defense, 1500 defensu, ale jest dosyć wolny, tylko 97 HP też nie jest najwyższa, ale ten defense jest imponujący, tak się prezentuje nasza fuzja, także zachęcam jeszcze raz do tego, żeby tą fuzję zrobić. Dobra, a teraz przejdźmy już do rozpiski, ponieważ są tutaj pewne zmiany, są tutaj pewne nowości, więc tak, ja w tym momencie troszkę Wam zasłaniam, więc Wam przeczytam. Więc tak, mamy w turniejach 225 fragmentów do zdobycia, a w eventach 175. Także tym razem mamy jeden więcej turniej. Jeden event zabrali, jeden turniej dodali. Zaraz zajmiemy się tym, co to jest. Czyli razem mamy tutaj 400 punktów tych w nagrodach po prawej stronie, gdzie nie trzeba rywalizować, więc nie można niczego pominąć. Nie można niczego pominąć. Jeżeli coś pominiecie, no niestety wtedy już musicie liczyć na to, że traficie tego epika z shardów. Będzie 50 dodatkowych fragmentów w Summon Rush, które będzie dodatkowe Summon, będzie Summon Rush, gdzie będą dodatkowe 50 fragmentów, więc jeżeli pominiecie, no nie tylko jest jedyna okazja właśnie w shardach, ale będzie można, trzeba otwierać shardy ekstra w Summon Rushu. No więc spójrzmy, jak to wszystko wygląda. Dzisiaj startujemy ze Smokiem i Champion Training Tournament, więc jedno i drugie można sobie robić. Jeżeli macie czempiona, który soluje smoka, no to możecie wstawić 4 kurczaki i jednocześnie sobie farmić oba turnieje. Jutro startuje jeszcze Dungeon Divers, więc wtedy już można 3 rzeczy robić jednocześnie.
Jutro oczywiście startuje też Summon Rush, gdzie jest 25 fragmentów. To jest pierwszy Summon Rush, będą dwa. Więc tutaj nie ma tych ekstra fragmentów. Tutaj normalnie 25 fragmentów mamy. W sobotę startujemy jeszcze z areną, a to trzeba być tylko aktywnym. No i później Gear Enhancement Event też w sobotę startuje, więc wydajemy ciężko zarobione srebro. Później w niedzielę startuje Ice Golem. Ice Golem jeszcze się będzie zazębiać z pierwszym Dungeon Divers. Także jeszcze ostatniego dnia Dungeon Divers tak naprawdę będzie można robić Ice Golema, więc jeżeli nie skończycie, no to pamiętajcie, że można tutaj to sobie połączyć. I patrząc dalej, później środek tygodnia troszkę będzie lżejszy. Dopiero środa się zaczyna więcej. I tutaj mamy niespodziankę, ponieważ Kurosa's Conquest Tournament, czyli Event Dungeon wchodzi w skład fuzji. I niestety nie pochwalam tego. Mimo że jest to dungeon, który tak naprawdę opłaca mi się farmić, to patrząc z szerszej perspektywie i patrząc na to, jak zbyt poziom trudności tego dungeonu jest zbyt wysoki. I zdecydowanie zbyt wysoki i oni sobie zdają z tego sprawę, a mimo to wsadzili ten turniej do fuzji, przez co podnoszą poziom trudności, bo nie jeden gracz pewnie nie farmi, nie robi tego, bo nie ma zbyt szans na to, żeby zajść zbyt daleko. Więc w tym momencie, jeżeli robicie fuzję, jesteście zmuszeni, to proponuję tak: jeżeli doszliście do 16 poziomu, róbcie poziom 16. 17, 18, 19 zapomnijcie. Generalnie poziom 16 jest najlepszym poziomem, gdzie się nabija punkty na jeden refill. Absolutnie najlepszy, ale generalnie się go nie robi ze względu na to, że tutaj jest czterogwiazdkowy sprzęt jeszcze, więc straty, jeżeli chodzi o sprzęt, są zbyt duże, żeby się go opłacało. Ale jeżeli nie robicie 20 poziomu albo 20 poziom idzie Wam słabo, często przegrywacie, no to 16 poziom będzie najlepszy. Potem 20, potem 24 też można robić, 25 ewentualnie. To są poziomy, które można robić, jeżeli nie robicie maksymalnego poziomu. Zresztą dajcie znać, co myślicie o tym, że dołączyli ten dungeon do fuzji, no bo mocno podnieśli poziom trudności. Dobra wiadomość jest taka, że to jest ten ekstra turniej. Zamiast tego zabrali jeden Dungeon Divers, więc są tylko dwa razy Dungeon Divers, będzie jeden i dwa. No niestety ten Turniej nie łączy się z Dungeon Diversem żadnym, więc nie połączymy tego. W tym samym czasie będziemy mieć Champion Training i Gear Enhancement. I jeszcze Spider. Bardzo mocno się to ze Spiderem zazębia, więc niestety mamy tutaj bardzo brzydkie combo. Gdyby to się jeszcze łączyło z Dungeon Divers drugim, spoko, ale no tutaj mamy tak naprawdę trzy eventy, których musimy farmić, farmiąc wykorzystujemy energię i ciężko, no okej, Spidera można mieć team na solujący. Tutaj nie widziałem. Nie widziałem. Ok, można Urosta wykorzystywać, ale do Urosta trzeba dołączyć innych, żeby pokonać przeciwników. A on potem już sam soluje, tak? No więc ciężko to będzie połączyć. No nie jest to fajne połączenie. I w następny weekend będziemy mieć Champion Chase Tournament, czyli znowu shardy. W sobotę rozpocznie się drugi Dungeon Divers. Na koniec mamy Fire Knighta i Gear Enhancement. W środku tygodnia będzie Summon Rush. Tak, on rozpocznie się we wtorek, potrwa do czwartku i to będzie dodatkowy ekstra turniej, w którym będzie te 50 dodatkowych fragmentów, więc jak ktoś by chciał sobie na przykład pominąć, nie robić crossy, to wtedy może sobie tutaj otworzyć kilka shardów, zdobyć 25 fragmentów i to pominąć. Jest taka opcja. Albo zresztą można pominąć tak naprawdę ten pierwszy Summon Rush, jego nie robić, zrobić cały drugi, zdobyć 50 fragmentów i wtedy pominąć sobie można zamiast tego i pominąć Kurosas Conquest Tournament. Jest też taka opcja, ale pamiętajcie, jeżeli nie robicie tego ekstra, to trzeba zrobić absolutnie wszystko, bo jest 400 fragmentów na 4 epiki, więc no bierzcie to pod uwagę. No dobra, tak to wygląda. Poziom niestety poszedł w górę. Jeszcze raz powtarzam, Plarium kilkukrotnie dało info, że nie mają w tym momencie żadnych planów zmian nerfu Tytusa, więc są duże szanse na to, że nic się nie zmieni i będzie można go wykorzystywać. No dobra, z mojej strony na dzisiaj to tyle. Dajcie znać, czy robicie tą fuzję, czy jednak z jakiegoś powodu to pomijacie. Może po prostu nie wierzycie absolutnie Plarium, jesteście przekonani, że tak czy inaczej, mimo tych zapewnień nerf się pojawi, a może po prostu jesteście wykończeni fuzjami, Titan eventami, więc pomijacie. No dobra, tyle z mojej strony. Mówi do Was Samael. Cześć!